Ale zaraz, już wiem! Zrozumiałam! Wiem, jak poprawić zaklęcie! Od nas wszystkich razem, z przyjaźni i słońca, gdy znaki przeznaczenia się łączą, magia nie ma końca! Co się stało?
Gdzie ona się podziała?
Gdzie ona się podziała? Hop, hop! Co to jest? Gdzie ja jestem?
Moje gratulacje. Wiedziałam, że ci się uda.
Księżniczko, nie rozumiem. Co mi się uda?
Coś, czego nikt jeszcze dotąd nie osiągnął. Coś, czego nawet Starswirl Brodaty nie był w stanie przeprowadzić, bo on nie rozumiał przyjaźni tak jak ty. Wiele się nauczyłaś tutaj, w Ponyville. Dowiodłaś, że jesteś gotowa.
Zaraz, ale do czego?